Rafale, domyślam się, że nie jest to takie proste, żeby zorganizować takie wyjazdy, w których ty uczestniczysz i że to, krótko mówiąc, po prostu sporo kosztuje. Jak ci się udaje zdobyć pieniądze i na benzynę, i na towar, który kupujesz i tam zawozisz?
Kiedy pierwszy raz podjąłem decyzję, że jadę, pomyślałem sobie, ale co ja tak naprawdę mogę dać? Mam tylko swój samochód siedmioosobowy, no to nawet nie jest, nie jest jakiś bus, którym mógłbym przewieźć rzeczy. Nie mam wystarczających środków, żeby opłacić jakby cały towar na, na ten wyjazd.
Bo przecież nie reprezentowałeś żadnej organizacji, to, to może to tak dopowiedzmy jeszcze.
Tak, tak. Więc po prostu dałem ogłoszenie na Facebooku do, do swoich znajomych, że podjąłem decyzję, że jadę na, na Ukrainę. To było jeszcze, no już teraz nie pamiętam dokładnie, ale jakieś dwa tygodnie po wybuchu mm, wojny. Więc w społeczeństwie polskim były bardzo duże emocje. W ciągu dwóch czy trzech dni zgromadziłem ponad szesnaście tysięcy złotych, no co wydawało mi się dosyć sporą kwotą i użyliśmy to do tego, żeby te dwa auta pierwsze, które pojechały, żeby były wyładowane towarem, który był zamówiony, czy który był potrzebny. Natomiast w krótkim czasie podjąłem decyzję, że chcę jechać również dalej na wschód, to jest aż do Charkowa. I kiedy w tym krótkim czasie dałem ogłoszenie, zgromadziłem, powiem może tak, zaledwie około sześciu, troszeczkę więcej tysięcy złotych. Więc wiedziałem, że to nie jest wystarczająca kwota, żeby tam dojechać i zmagałem się, co powinienem zrobić. Ze względu na to, że już obiecałem, że pojadę, miałem takie wyobrażenie, za te sześć tysięcy złotych, no to takich pięć kartoników leków mogłem kupić tutaj w Polsce, które tam były potrzebne. I sobie myślałem, że jak to będzie, kiedy przyjadę tym swoim autem do Charkowa i powiem, wyciągnę te pięć kartoników i powiem, że to jest dar od kościoła w Polsce, od ludzi z Polski. Tak sobie myślałem, że chyba bym się czuł zawstydzony. Więc zacząłem myśleć, jak ten problem rozwiązać. Porozmawiałem z moją żoną i powiedziałem, słuchaj, myślę, że musimy wyłożyć sporą ilość pieniędzy, żeby no, zakupić towar, żebym nie pojechał tam ze wstydem. Moja żona jest bardzo pragmatyczna i powiedziała, ale ty napisałeś na Facebooku, że wierzysz, że to Bóg zaopatrzy ciebie w tą wyprawę, a widzę, że ty sam chcesz <laughs> zaopatrzyć. Ostatecznie moja żona dała mi wolną rękę, ale pamiętam, że kiedy wieczorem zastanawiałem się i myślałem o tym wszystkim, co ona powiedziała, wiedziałem, że jeśli chcę zaufać Bogu, że to On jest tym, który zaopatruje, muszę zrobić jakiś krok wiary. I pamiętam, że w takiej rozmowie, w takiej modlitwie z Bogiem powiedziałem: Panie Boże, decyduję się zaufać Tobie Zaufać, że w jakiś sposób dasz no, ten towar, który będę mógł tam zawieźć. Ale od razu chcę ci powiedzieć, że jeśli zawiozę tylko te pięć kartoników leków, to cały spalę się ze wstydu tam przed nimi. I że decyduję się pojechać, cokolwiek się wydarzy. Następnego dnia zadzwoniłem do jednej z hurtowni, znaczy do takiego magazynu, który potencjalnie mógł mieć rzeczy dla Ukrainy. Powiedziałem, co potrzebuję, głównie spożywkę. Oni powiedzieli, wiesz, w zasadzie nie mamy spożywki, mamy tylko jedną paletę kapusty czerwonej w słoikach. Wcześniej myślałem sobie, że może to będzie kapusta kiszona, więc tak mnie pocieszano, słuchaj, jak zawieziesz tą kapustę, no to jakieś witaminy i tak dalej. Już sobie wyobrażałem tą moją Dacię wypełnioną słoikami, które latają mi po całym <laughs> aucie, bo one nawet nie były w jakichś takich zgrzewkach, tylko tak po prostu, no powiedzmy, luzem. Ale zdecydowałem się mimo wszystko zajechać do tego magazynu i na miejscu okazało się, że nie wiem, czy to się zmieniło w ciągu tych kilku godzin od mojej rozmowy telefonicznej, ale okazało się, że było wystarczająca ilość różnorakiej spożywki, również leków, bandaży, tego wszystkiego, co tam było potrzebne i, i zamawiane.
Przepraszam, że tak się wtrącę. Czyli to był jakiś magazyn, jaki właśnie? Który...
Magazyn, który reprezentował jeden z kościołów warszawskich, Społeczność Chrześcijańska Południe na ulicy Mińskiej.
Czyli oni tam już zbierali pomoc jakby niezależnie, tak?
Tak, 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 tak.
I z- nawiązaliście współpracę po prostu ze sobą.
Oni, tak, oni w zasadzie otrzymywali pomoc chyba głównie z zachodu i dystrybuowali ją, wydaje mi się, że w większości do uchodźców, którzy już tak, przyjeżdżali do Polski.
Tu byli w Polsce. Mhm.
Natomiast no, ze względu na to, że znam się z tym pastorem, nie było żadnego problemu, żebym mógł również otrzymać tą, tą, te, te rzeczy, żeby zawieźć je bezpośrednio już na Ukrainę do Charkowa. Także w zasadzie następnego dnia miałem wypakowany po dach samochód i zobaczyłem, że Bóg jest naprawdę w tym wierny. Natomiast większym wyzwaniem była kolejny, kolejny wyjazd, dlatego że tam akurat jedna z takich wspólnot za, zaprzyjaźnionych yy, poprosiła mnie, żebym zawiózł towar, który oni zakupili. Również mój znajomy obiecał mi, że pożyczy mi samochód, busa dużego, żeby móc zawieźć te rzeczy. I na kilka dni przed wyjazdem pamiętam, że usłyszałem w swoich myślach w trakcie modlitwy Jak Pan Bóg zaczął do mnie mówić i powiedział tak, ten wyjazd będzie inny niż wcześniejszy. Będziesz miał wiele wyzwań, wiele będzie problemów, ale jeśli nie zrezygnujesz, to będziesz oglądał moją wierność i wiele różnych cudów i zobaczysz, że na samym końcu wszystko dobrze się ułoży. No to tak fajnie brzmi, kiedy się tego słucha. Wziąłem sobie to na poważnie do serca. Następnego dnia widziałem, że dzwonił mój znajomy, który miał mi pożyczyć samochód, więc poczułem taki delikatny niepokój w sercu. Kiedy z nim porozmawiałem, powiedział, że niestety nie będzie mógł mi pożyczyć samochodu, bo samochód jest w stanie nie nadającym się do tak długiej jazdy i mechanik nie zdąży naprawić go przed moim wyjazdem. Z kolei następnego dnia osoba z tej wspólnoty zadzwoniła i powiedziała, że ktoś inny bierze ten towar, więc nie będę po prostu miał jego.
Czyli zaczynają się schody.
<clears throat> Tak, i pamiętam, że to było w sobotę wieczór. Myślałem sobie o tym wszystkim, myślałem sobie przed chwilą, wydawało mi się, że wszystko jest poukładane, a nagle się okazuje, że nie mam ani czym pojechać, ani co tam wziąć. I zadałem sobie w sercu pytanie, to co mam w takim razie zrobić? I podjąłem decyzję, że chcę zaufać Bogu po raz kolejny i chcę dać to, co mam. Następnego dnia miały być moje urodziny. Nie ogłaszałem tego, to, to, to nie jest widoczne na Facebooku, ten dzień moich urodzin, więc ludzie, jeśli nie są bardzo blisko mnie, to nie wiedzą, kiedy to jest. Podjąłem decyzję, że napiszę prawdę na Facebooku, że chcę jechać, ale nie mam pieniędzy i nie mam transportu, ale ufam, że Bóg zatroszczy się o to wszystko. Więc dałem takie ogłoszenie i napisałem, że jeśli ktoś chce mi dać prezent, no to może zrobić przelew na konto kościoła, dlatego że przez kościół, jakby te, przez konto kościelne te pieniądze wpływają z jakimś tam tytułem dotyczącym Ukrainy. I powiedziałem, że jeśli ktoś chce mi dać prezent na urodziny, no to może zrobić jakąś wpłatę na, na ten cel i z tych pieniędzy zakupimy towar i przewieziemy ten towar później na Ukrainę. Nie pamiętam dokładnie kwoty, która wpłynęła, ale było to ponad czterdzieści pięć tysięcy złotych. Hmm. Tego samego dnia jeszcze zadzwoniła dziewczyna z tej wspólnoty i powiedziała: Rafał, ten, kto miał zawieźć dla nas towar, jednak nie będzie w stanie zawieźć całości, więc prosimy ciebie, żebyś ty to zawiózł. Summa summarum były, były to dwie wyprawy. Pierwszą zawiozłem ten towar, który mnie poprosili, poprosiła ta wspólnota, a poza tym no, ponad te czterdzieści parę tysięcy złotych pozwoliło na kolejną wyprawę, żeby zatroszczyć się o towar, jaki tam zawoziliśmy, ale wydaje mi się, że jeszcze i na jeszcze kolejną. Ludzie, którzy wpłacają mi te pieniądze, bardzo często to są ludzie zupełnie dla mnie obcy, których ja nie znam, nie kojarzę.
Czyli spoza kościoła nie macie żadnych relacji.
Dokładnie, spoza kościoła, ludzie czasami z zagranicy, jakiś pastor ze Stanów Zjednoczonych skontaktował się ze mną, powiedział, że widział to ogłoszenie i jego wspólnota no, duże pieniądze przeznaczyły na to, żebym mógł zakupić towar. Zapytałaś, wspomniałaś o tej benzynie, czy generalnie o paliwie. Często to jest diesel w przypadku busów. Mam taką zasadę, staram się jej trzymać, że te pieniądze, które wpływają z tytułem Ukraina czy wsparcie Ukrainy, przeznaczam wyłącznie na, na zakup jakby konkretnie towaru dla ludzi. Natomiast tylko wtedy, kiedy ktoś konkretnie określi się, że te pieniądze są z przeznaczeniem na paliwo, no to zużywam je na paliwo.